Odczyty są, tutaj też wszystko.
Pora na zabawę, chodźmy się pobawić może w jakieś szachy.
Nie, nie idę się bawić, nie idę.
Nie możesz być na mnie wiecznie zły za to, że ci zniszczyłem kamerę.
Nie, posłuchaj, przez ciebie teraz widzowie nie widzą mojej twarzy, więc...
Ale ja ciebie proszę, naprawdę, chodź ze mną zagrać w grę.
Nie, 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 jestem na ciebie wkurzony, obrażony jestem, koniec, kropka.
No weź. Chodź, mamy tu szachy, mamy gry komputerowe, mamy nawet tablicę, można coś z tablicą pomyśleć.
Tutaj to przejście.
Bardzo dobry pomysł, o Jezus, tablica.
Posłuchaj, nie, jestem serio wkurzony.
Uhuhu.
Na początku się zaczęło od dzieciaków, pamiętasz? Ty ich też bardzo wkurzyłeś, byłeś nieznośny, a później zacząłeś mnie nękać i zniszczyłeś mi kamerę.
Tak, tak.
Pamiętasz to?
Ale to tylko dlatego, bo chciałem się pobawić. Chodźmy się pobawić, mamy głośniki nawet.
Czekaj, może zapytajmy dzieciaków, czy oni może chcą jednak stopu, dobra?
Okej, okej.
Dzieci, mam do was pytanie. Czy chcielibyście może się z nim...
Weź tego
Nie!
Nie!
robota stąd! My go nie chcemy!
Nie!
Idź, idź!
Won!
Won!
Nie!
Mamy tygryski, mamy pająka. Nie, nie chcemy go. Mamy własne zabawki, własne problemy życiowe, idź sobie.
Nie po to też nawet z nim.
Widzisz?
A może zagramy w klasy?
No.
Nie.
Nikt nie chce się z tobą bawić, rozumiesz?
Klasy, poczekaj, możemy się dogadać.
O, no widzisz, mam przyjaciela, jej!
Dobra, to idźcie się bawić. Gucio, powodzenia.
Ale ja sam to ja nie chcę w klasy sam. To ja idę do kaczuszki.
Współczuję ci. Ale posłuchaj, ja mam tutaj swoje tutaj problemy do zrobienia, ja mam tutaj swoje rzeczy tutaj do ogarniania. Może się przyjdę z odcinkiem, no wiesz. Chyba że ty chcesz ze mną. Okej, wiesz co? Ze mną się przyjdę z odcinkiem, ale masz mi nie przeszkadzać w przywitaniu się, jasne?
Dobra, przywitajmy się z odcinkiem.
No i kozak! Dobra, no to witamy się! A więc cześć, witajcie z tej...
Witajcie bardzo serdecznie z tej strony Sunrise, możemy się w końcu pobawić. Witajcie serdecznie, jak mi miło was wszystkich poznać. Ale fajnie, pobawmy się w coś.
Tak, i w dzisiejszym celem łapkowym jest 3000 łapek w górę oraz pamiętajcie, żebyście tutaj za...
I zostawcie łapkę w górę, albo subskrybenta, albo inne rzeczy, jeżeli jesteście nowymi widzami. Zapraszam serdecznie do zabawy, chodźmy się pobawić.
Tak, oraz zapraszam jeszcze na mojego...
Instagrama, nazywam się Sunrise przez 4E. Zapraszam serdecznie.
Okej, już mam tego dosyć. Sparodiowałeś mój Instagram, moje przywitanie, moje żądanie łapki w górę. Wszystko sparodiowałeś.
Ale nie rozumiem, po prostu się dobrze bawimy.
Posłuchaj, musisz sobie sam ogarnąć przyjaciół, wiesz. Musisz wyjść na miasto, poznać, nie wiem, ludzi, dziewczyny jakieś. Albo...
A może oni chcą się pobawić? Panie misiu, panie misiu.
Nie, ich nie możesz Ej, chwila. Pająk! Mam pomysł.
Pająk?
Nie, nie, z pająkiem się nie będziesz bawić, zapomnij. Posłuchaj, Mam pomysł.
Okej. Pobawmy się! Woohoo! Yippee!
Może mu stworzymy robotów, żeby się z nimi pobawili. Tak! Świetny pomysł!
O mój Boże, roboty! Roboty!
Tak, roboty! Albo wiesz co, ty jesteś przecież mądry, ty sam możesz sobie stworzyć, okej?
Mogę sobie sam stworzyć przyjaciół?
Tak!
O mój Boże, gdzie?
Idź do komputera, szybko!
Woohoo! Woohoo!
No i patrz, pociskaj sobie tutaj guziki i zobaczysz. Ej, czy on wie, że tak mi stworzy robotów?
Woohoo!
Nie, on na stówę nie stworzy A!
Woohoo! Woohoo! Pyk!
Jakim cudem?
Witaj! Jestem twoim stwórcą! Pobawmy się! Pobawmy się, tak! Jej!
Ej, ja tego nie roz...
Zagrajmy w warcaby!
Coś ty zrobił.
No czekajcie!
Forsa!
Co ty zrobiłeś?
Teraz twoja ruch!
Co się tu stanęło się?
Też nie wiem! Ja dałem mu maszynę, nie chciałem, żeby on sobie stworzył kolegę, no i stworzył.
Co? Przywitamy się z nimi!
Ale to jest drugi on!
Cześć! Przywitajcie się z moim nowym przyjacielem Sunrise 2!
Jakaś żeńska wersja.
Możemy się pobawić wszyscy razem!
Dzień dobry.
Ja nie chcę tu być.
Chodźmy się pobawić!
<laughs> Nie.
Ale nie no, masz przecież przyjaciela, że się tylko z nim bawił przecież.
Woohoo! Przyjaciela? A no tak! Mogę stworzyć jeszcze jednego!
O nie, nie, nie,
Ale mi się
A
nie, nie.
wydaje, że to nie jest dobry pomysł.
to nie za dużo? Ej, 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 ej.
Nie, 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 czekajcie! Nie tykajcie nic! No i co żeś narobił?
Oj.
Aaa!
Tak!
No nie!
Przyjaciel! Przyjaciel!
Nie, nie, nie.
Witaj serdecznie!
Jakim cudem?
Boże święty, ile przyjaciół!
Ja nie wytrzymam.
Czemu się na to
Ale
Jeszcze ten przycisk.
zgodziłeś w ogóle?
przyjaciele!
Możemy ich na plac zabaw wziąć, oni za bardzo krzyczą.
Racja, mamy plac zabaw! Okej, chodźcie tutaj, chodźcie ze mną.
O, o.
Sunrise'y, zapraszam ze mną, chodźcie tutaj ze mną, tutaj to wind tutaj.
Idziemy się pobawić.
Okej, pobawmy się w coś fajnego!
Bawmy się.
O, jak to że my tutaj mamy?
Woohoo!
Chowanego.
Dobra, patrzcie, cały plac za... Ale jest tutaj ciemno.
Oj, ciemno? Czy ty powiedziałeś ciemno?
Zabaw.
Nie, nie, nie jest ciemno, świeci przecież słońce.
A, fajnie, fajnie, tak! Zabawa! Woohoo!
Tak.
Kulki!
Posłuchajcie, pobawcie się tutaj, a my idziemy.
Balony!
Idziemy stąd po prostu.
Idziemy, chodźcie, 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 chodźcie szybko.
Uciekamy stąd.
Posłuchajcie, jakbyście coś chcieli, to przychodźcie, okej? Ale poza zabawą. Tylko jakby coś się stało, okej?
Okej.
Dobra,
Okej, woohoo!
Ale nie musicie, cześć!
bawcie się! Cześć! Dobra, ja idę naprawić kamerę, widzowie!
<laughs>
O nie, o nie, o nie, nie, nie. To będzie okropne. Dlaczego ich tutaj stworzyłem? To najgorsza moja decyzja!
Koń na C4.
Gucio debilu, my gramy warcaby.
No właśnie!
A.
Gol!
No ale to sobie podobna gra.
O nie. Muszę was nauczyć tutaj grać w te gry.
A, to nie ta gra.
Po pierwsze, miałem stworzyć kamerę, tutaj gram z nimi w gry. Dobra, okej, stałem się tak samo dziecinny jak wy. Rety. Zaraz ja będę dzieckiem.
Nie chcę się, pobaw się ze mną.
Ej, co się stało?
Oni są głupi.
Co?
Co się stało? Jakby...
Roboty umieją płakać?
To raczej był piski.
A.
Ale no oni są głupi.
Czemu są głupi?
Bawcie się ze mną wy.
Ale ja się uczę
My, ale my nie chcemy.
Nie.
warcabaw.
Odsuń się.
My jesteśmy młodzieżą, my się prawie nie bawimy.
Ej, czemu ty masz broń, a ja nawet nic nie mam?
Tak.
A ja mam młotek.
Nie.
Kurde! Ej!
Dobra, użyj, użyj.
Pobawmy się młotkiem.
Czy to jest oby na pewno...
Nie, nie, nie. Co się stało?
To się nie bawi,
Użyj młotka.
Co się stało?
tym się walczy.
Co się stało?
Oni wybrali złą zabawę. Zabawę, którą nikt nie gra.
Chwileczkę, czy wy się bawicie? Chwileczkę, jak my zaczęliśmy nagrywać, to...
O, minęły 5 godzin.
Wy macie tyle sił?
Ej! No w końcu są roboty.
Zabawa zawsze!
Ale...
Zabawi się trzeba.
Okej, chodź ze mną za rączkę, idziemy do twoich przyjaciół.
Okej, bawi się z nami.
Musimy się z tobą pogodzić z nimi.
A ja mogę zostać?
Chodźcie, idziemy.
Możecie zostać, możecie zostać.
O, fajnie.
Dobra.
Ach, dobra, chodź tutaj, chodź tutaj. Ach, ale tutaj problemy są, że oni nad się pokłócili o to, że jaka będzie zabawa.
Pobaw się z nami.
Nie, nie, jest późna godzinka, musicie iść spać. Chodź, chodź. Jest teraz zabawa, pora spać, chodź.
Raz, dwa, trzy.
Zabawa cały czas. Nie, nie z nimi.
Baba Jaga patrzy! Dobrze, mam oko na ciebie.
To nie wygra.
Sunrise?
Raz, dwa, trzy.
Wygrałam, wygrałem, wygrałem!
Baba Jaga. Oj, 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 o nie, przegrałem.
Teraz moja kolej.
O,
Dzień dobry.
witam.
Chłopcy i dziewczyny, tak? Czy tak, jesteś chłopcem, tak?
Zgadza się.
A ty jesteś dziewczynką, a ty jesteś Sunrise'em.
Tak,
Okej.
Oczywiście.
dokładnie.
Też jestem panem.
Posłuchajcie. Wasza pora, że tak to ujmę, zabawy, <laughs> jak wiecie, no długo już się bardzo bawicie, 5 godzin aż, wiesz ile to jest?
Krótko, krótko.
Ale to jest mało, to jest mało,
To jest bardzo
Ale
pobawmy się jeszcze.
mało.
Chodź pobawić się z nami.
posłuchajcie, mam dla was Ale nie, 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 mam właśnie dla was zabawę!
Pobaw się, pobaw się,
Którą...
Jaką zabawę?
pobaw się, pobaw się z nami.
Ej! Ej, mam dla was zabawę, mam dla was zabawę, mam dla was zabawę.
No, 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 no.
Jaką?
Ale posłuchajcie, to jest zabawa, którą o tej samej porze bawią się każde dzieci, wiecie jakie?
Tak, tak, jaka?
I możecie razem wspólnie z nimi, posłuchajcie. Oni, gdy...
Tak, tak, ja chcę, ja chcę.
Ja też chcę.
Ale nie, posłuchajcie, mogę wam powiedzieć?
Możesz.
Tą zabawą jest taka, że gdy oni sobie idą spać, to oni wszyscy wspólnie z wielką wyobraźnią są razem i później oni ze sobą się bawią w swojej krainie wyobraźni. Wszyscy wspólnie, wyobraźcie to sobie?
Ale ja nie...
Nie podoba mi się ta zabawa.
Mi też nie.
Ej, nie, ale to jest bardzo fajne, tam są... Wiecie, ile tam jest dzieci?
Tam jest nudne, to jest nudne.
Nie! To wyobraźcie sobie...
My chcemy się bawić tu.
Ale... Nie, posłuchajcie!
To jest bardzo dużo zabawy.
Kulki, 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 kulki.
Balony! Woohoo!
Okej, z nimi się nie pogada. Posłuchajcie! Czekaj, czy ty ich tworzyłeś taki, tak, żeby oni byli tacy sami jak ty teraz? Wiesz, jak kiedyś.
I to jeszcze jak! Ale nie podoba mi się dalej ta zabawa.
Okej, czy macie tryb nocny naprawiony? No dobrze, posłuchajcie. Wy teraz pójdziecie, Lulu, jak mówiłem, będziecie się
O nie, nie.
Jak to? Jak to?
I ciebie nie było, postawiłem tu zasady i jest tylko jedna zasada.
Zasady? Jaka?
Trzymaj światła włączone.
Dobra!
Tak, światła włączone, dokładnie!
Dobra, dobra, no to w takim razie zamykam was tutaj, dobra?
Woohoo! Co?
Tak, dobra.
Co?
Jasne. Idziemy się bawić, idziemy się bawić.
Jasne.
Dobra, to wy się tutaj bawcie.
A dzieci?
Zaraz będą, zaraz będą.
A, to dobrze, bawimy
Jej!
Jej!
się!
Do zabawy!
Woohoo!
Okej, mam pomysł. Dzieci! Dzieci!
Pomakale!
Dzieci!
Jak no co?
Posłuchajcie.
A, wygrałem, widziałeś
Jakie
Posłuchajcie, posłuchajcie, posłuchajcie. Posłuchajcie, jak widzicie, jest trochę... O! Ja cię aż taki stoi ciemno? No to posłuchajcie. Chcecie mi w czymś pomóc?
Czym?
A w czym?
Zależy.
Musimy odłączyć im na dole prąd, żeby oni poszli spać.
Nie.
Tak.
Ale
Okej.
Mają naprawiony tryb
Tak?
pamiętasz, co się ostatnio stało?
nocny. Ale oni mają naprawiony tryb nocny, spokojnie, nic ci nie będzie.
Ciemno będzie.
Mogę użyć młotka?
No właśnie tego się obawiam.
Ciemno strasznie będzie, ja tam nie chcę.
Nie, nie będzie! Uwierzcie mi, dobra?
Ja potem znowu was nie będę ratować.
A przynajmniej zróbmy coś, żeby oni ten... Ale raczej jakieś światło to oni nie powinni się zamienić.
A ten guziczek po prostu nie działa, to się wyłączy?
To sprawdźmy to. Dobra, i... O, włączyło się.
O, o.
No, widzisz?
Dobra, może... Nie bójcie się, oni mają tryb nocny. Ja...
Ale ja się boję, tak czy siak.
A może ten tryb nocny nie był jakiś dziwny?
Będę cię chronił.
Nie, już go naprawiłem, na spokojnie.
Na pewno?
A kiedy naprawiłeś, jak cię nie było?
Tak. Od ilu tutaj jestem przecież?
Nie wiem, nie liczyłem.
No właśnie, jestem tutaj bardzo już długo, kilka dni, więc no miałem czas na to, żeby to...
Dobra, jak coś mam wiertło.
Dobra, to ja idę tutaj do swojego biura. O właśnie, gdzie jest moje biuro?
No i ogólnie to jest 3 piętra niżej.
Trzy piętra niżej? Dobra, to liczymy. Jedno, drugie, trzecie. Uuu! Juuu! Uhuhu! Ja ci tutaj będzie moje biuro, widzowie!
Wow.
Ale to jest ciemno. Dobra, chodźmy tutaj. O nie!
Włączyliśmy światła.
Ej, zapomniałem!
No.
Zapomniałem im zamknąć ten drzwi, to czekajcie, idę im zamknąć, dobra? Poczekajcie, zaraz będę. Wy czekajcie u góry, jak chcecie.
Okej.
Dobra, no i gdzie jest teraz to? Gdzie ja to... O, tutaj jest przecież, dobra.
Złe dzieci muszą iść spać.
Tak, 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 Sunrise muszą iść spać. Komputer działa. A no tak, nie ma tutaj ten.
Należy iść.
Jesteś bardzo złym dzieciakiem.
Tak, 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 tak. Dajcie mi chwilę, dobra? Dziękuję. Okej, komputer też ten.
Bardzo niegrzeczny.
Dobra, rozumiem. Aha, tak, tak, tak.
Musisz iść spać.
Tak, muszę iść spać. Chwila. No, ej, ej, chwila, mieliście mieć tryb.
Niegrzeczne dziecko.
Nie!
Jesteś
Niegrzeczne
Nie!
niegrzeczny.
dziecko.
Nie, czekajcie, wy powinniście być teraz.
Pa. Pa.
Ej, patrzcie, tam jest dziecko za wami!
To dziecko?
Gdzie? Jest konieczne.
Okej, muszę stąd uciekać. Szybko, szybko, szybko. O nie, to! Dzieci! Dzieci! Dzieci!
Co?
Posłuchajcie, jest problem!
Co się dzieje?
No, co tym razem?
Co się dzieje?
Posłuchajcie, jak nie naprawiłem im tego trybu nocnego. I chyba...
No wiedziałem, że nie naprawiłeś!
No właśnie.
Tak, i musimy się chować!
Co?
A, są tam!
Ale co?
Szybko, chodźcie tutaj!
O!
Okej,
Złe dzieci muszą iść spać.
Otwieraj Dobra, masz tą broń, szybko!
chodźcie tutaj!
Masz tutaj!
Okej, musicie... Przestawcie meble lub cokolwiek!
Szybko!
O, dzięki!
Szybko! Jedz to!
O, jedzenie! Dzięki, coś jeszcze macie?
Maja, wyciągaj broń!
Gdzie kanapa?
Posłuchajcie, udawajcie, że...
O nie, oni tu idą, zamykaj te wrota!
No szybko!
O nie, ona mnie patrzy!
No nie ma rzeczy do zostawienia.
No zamknijcie ten meb tutaj!
Ale nie mam czym!
Nie ma czym.
Robert, ty jesteś najsilniejszy, to tu ćwiczysz karate!
Idźcie Spać!
Pora spać.
Okej, nie, inaczej.
Nie wypada.
Inaczej. Moondrop, który to jest ten prawdziwy?
Ja jestem prawdziwy.
No właśnie widzę, że jesteś prawdziwy. Posłuchaj. Było śmiesznie, no ja włączę światło, a już będzie koniec, dobra? Tylko włączę światło, dobra?
Nie, <laughs> drugi raz ci nie pozwolę.
O nie, o nie, o nie. Chwileczkę. Agregat. <gasps> Przecież nawet nie muszę tam schodzić, wystarczy, że tam wcisnę tamten guzik.
A może niego strzelić?
Nie no, chcesz, żeby on był spalony?
A nie mogę po prostu zniszczyć ściany po lewej tutaj młotem moim?
Mądry jesteś. Ale po cichu, dobra?
Wiem.
Po cichu.
Dobra, dobra.
Czekaj! To żeś narobił, to jest przecież głośne. Dobra, już szybko!
Co to za dźwięk?
Ale oni nas patrzą!
Spokojnie. O nie.
Chodźmy, odciągajmy uwagę w oknie.
Tak, odciągnijcie.
Dobra.
Pora snu.
Hej, Moondropy.
Okej.
Witaj! Chcesz się pobawić?
Okej, muszę zaraz tak trochę tędy. Okej, muszę przejść przez ten płot. Okej, cisz.
No chodź się pobawić.
Okej. Okej, nic tutaj nie jest. Okej, oni sobie tutaj jest. Moondrop.
Pora spać.
Ej, chwileczkę. Tylko dwaj są. Czemu tutaj są dwaj? Gdzie jest trzeci?
Dzieci muszą spać.
Oj, coś nie wyszło.
Nie! Okej, szybko guzik muszę wcisnąć! Nie, nie, nie! A! Okej, wcisnąłem i...
A ja cię ostrzegałem cię, żebyś nie klikał i w ogóle, żebyś nie wyłączał prądu.
Tak, wiem, przepraszam.
O Boże!
Ui.
Ja cię...
Hej. Ui.
Pobawmy się.
Ej, czekaj, czekaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Ui.
Cześć!
Hej.
Pobawimy się?
Pobawmy się.
Czekajcie, czekajcie, czekaj. Co się stało? Nie, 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 czekajcie.
A co robi ten przycisk?
Nie, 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 nie.
Jest bieda!
Dzieci!
Tak,
Dzieci!
Siema!
przyjaciele!
O nie, ta wentylacja.
No, hej.
Czas się pobawić.
To ja!
Nie! To ty! Bo ty ja!
Pobawmy się!
Sunrise.
Tak!
O nie, o nie, czyli...
Zabawa!
O nie.
Kurczę, a co robi ten przycisk?
Nie! Nie wciskaj go za nim! Nie! Nie wciskajcie! O nie, muszę się chować! A! Nie. O nie! Nie!
Nie widać co?
<laughs>
Nie, nie! Nie, nie, nie. Nie mówcie, że teraz wy...
Pa!
Tak.
Dobranoc.
Nie. Zostawcie mnie! Mam broń!
Broń! Okej, okej, posłuchajcie, porozmawiajmy, dobra. <laughs> Wiecie co?
Grzeczne dzieci chodzą wcześnie spać!
Ej, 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 czekaj, co to za dźwięk? Co za dźwięk? To jest bomba jakaś lub coś?
Och, te bomby! Co to za dźwięk?
Nie, wiesz, to nie jest bomba. Tak brzmi mój... <gasps> Mój... A! Ej, chwila. Ja jestem!
Uno!
Mam kamerkę! Widzę was! I widzę siebie! O mój Boże! To był sen. To był sen? Serio?
Co? Spałeś.
Ja ci mam taki koszmar!
Co? Co ty mówisz?
Zasnąłeś na podłodze w ogóle.
No wiem. Czemu? Ja nic nie pamiętam.
Gramy w Uno.
Ja cię...
Czekaj, co? Jakie Uno?
Uno gramy.
Gucio, to
O.
O!
są klocki.
I po Unię!
Jesteście sobą na całe szczęście.
Aha! <laughs> Ona wygrała w Uno.
Ja cię... Bo dzieci, posłuchajcie. Wiem, ale... Mi się śniło, że Sunrise nas nawiedził i byliście wy też moondropami i...
Co?
No, że Sunrise był...
Byłem robotem?
Nie chcę powtórki z rozrywki.
Siema, pobawmy się w coś, pobawmy się w coś!
Nie!
Cześć, Sunrise!
Co?
Cześć!
Chwileczkę, ty serio istniejesz?
Znowu on!
Tak, ty mnie stworzyłeś przecież!
Pobawimy się z nim?
Pobawmy się! Woohoo!
Pobawmy się! Uuu!
Czekaj.
Uuu!
Czyli on serio istnieje i... O nie. Nie, to nie był chyba sen.
Woohoo! Zostawcie łapkę w górę!
Co się stało?
Woohoo!
Tak, zostawcie łapkę w górę, a ja chyba idę się z nim pobawić.
Zabawa! Jej!
Zabawa, tak.